Część mojego pierwszego filmu. Dobra. Um, idziemy pokazać, ale oczywiście jest niepotrzebne. Oczywiście takie dziwne dźwięki. Na przykład wydaje mój brat, który tutaj zagląda i mnie denerwuje. Więc nie wiem. On mnie tak denerwuje. Ale też czasami za bardzo rozśmiesza. I teraz ręką trzyma jakby lunetę. Masz ich stąd. Czekajcie. Chciał mnie wywalić na glebę. Więc na razie muszę skończyć ten filmik. Pa, pa.